Hej wszystkim, to Armed2012 i witam was w kolejnym odcinku serii Stronghold. Będzie to 20. misja, Lament i zgrzytanie zębów. Zębów. Jest to ostatnia misja. Przedostatnia, przepraszam. Tak więc, no co, gramy.
Czas panowania wilka zdawał się zbliżać ku końcowi. Coraz więcej hrabstw zrzucało jego jarzmo i przechodziło pod twoje panowanie.
Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać.
To prawda, że Duke Beauregard wprowadził twojego ojca w pułapkę, ale to ja przebiłem mu żołądek mieczem. Jeśli nadal marzy ci się zemsta, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Choć nie miałeś żadnych rozkazów od Ser Długoręki, paliła cię żądza zemsty za śmierć ojca i nakazałeś swoim wojskom podążać naprzód. Na granicy kolejnego hrabstwa dogonił cię posłaniec od Ser Długoręki.
Cóż ty sobie myślisz? Przecież przykazałem ci postępować ostrożnie. Na otwartym polu nie masz żadnych szans w walce z wilkiem. Schroń się w jego opuszczonym zamku i powstrzymaj tam jego siły, dopóki nie dotrę do ciebie z posiłkami. Wysłałem tam już nasze oddziały, aby zbadały teren i zaczęły umacniać zamek.
Wzmocnij swoje oddziały i sam zamek, a potem broń się na tej pozycji aż do przybycia Ser Długoręki z posiłkami. Przyjdzie ci odeprzeć ataki całej armii wilka, a będzie to największe oblężenie, jakie dotąd widziałeś. Wysyłaj do boju rycerzy, gdyż mogą robić szybkie, krótkie wypady z zamku.
Dobra, informację dostałem. Poziom trudności normalny. Zwolnijmy grę. I ogarnijmy się, co my tu mamy. Widzę zbrojownia pełna. Jeszcze jak mógłbym ją... O. Bardzo pełna. Jak to wygląda? Gdzie jest kamień? A, tutaj. A tu jest żelazo. No dobra.
Czekamy na rozkazy.
5. Co z żywnością, jedzeniem itp. Itd.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jak widać, korzystam z bułek.
Potrzeba drewna.
<gasps> Drewna nie mam.
Potrzeba drewna. Potrzeba drewna.
A, tu jest.
Wykupmy za całą kasę prawie. Drewna, smoła mi się na pewno przyda. A i coś sknociłem.
Nie można tutaj tego, nie można tutaj tego założona nad zbiornikami smoły na bagna.
Dobra, nieważne. Postawmy tutaj trzech od drewna. Przydaliby się jeszcze ci do łuków. I oczywiście do bułek. No to jeszcze trochę sprzedajmy. Smoły trochę. I za to zarobię bułeczki. Dobra. Jak wygląda mój zamek? Co mogę tutaj zrobić? Czego nie mogę?
Jakieś polecenia?
Ta piątka idzie tutaj na mury.
Kawałek drogi.
Trochę smoły dodajmy.
Potrzeba smoły.
Dobra. Jak to wygląda z wilczymi dołami?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O. Wyburzmy, ile mam drewna? Mało trochę. Psie, wynocha stąd. Tak się zastanawiam, jakby to zrobić. Mały def tutaj z tej strony. Tu by się przydało zacząć. Powiększmy trochę tą sofę. Boże, sofę. Tfu, o czym ja w ogóle do was mówię. <laughs> Chodziło mi o fosę. Sofę. Jaki fail.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, przyspieszmy do 40.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam broni, ser.
Czego?
No ty idziesz kopać.
Co za parszywa robota.
Mam jeszcze jakiś tutaj pałkarzy?
Wiadomość od wilka.
Nie widzę.
Moi ludzie już nadchodzą. Wkrótce raz na zawsze przestaniesz sprawiać mi kłopoty.
Przydałoby się tych kupić.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No jakieś wypady, jak to było napisane w poradach.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
A. O, właśnie.
Jeśli mogę jeszcze?
Czekamy na rozkazy.
Wasza łaskawość?
Raz, dwa. Raz, dwa.
Wojska wilka atakują.
I. Raz, dwa.
Jak możemy pomóc?
Czemu siedmiu? Aha, dobra, widzę.
Wasza łaskawość? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
O czym myślisz?
Jak to wygląda?
Czekamy na rozkazy.
Oni, jak widać, już kopią do mnie doły.
Niech płoną.
Za późno, aj. Zmarnowałem smołę w sumie.
Balista ustawiona na pozycji. Zrobimy co w naszej mocy.
Trafiają? Mam nadzieję, że trafiają. Pięknie trafiają. O, tu jest jedna z armii.
Tak? Niech płoną.
Spalić. Dobra, dużo to nie dało, ale może chociaż
Łucznicy strzały gotowe.
ktoś mi wyjaśni taki powód, dlaczego wieża mi znikła?
Mur służy. Mój panie. Wyruszamy.
A, jeden kopał.
Jakieś polecenia?
Dobra, to tak.
Trzeba coś zbudować? To stanowisko jest nieosiągalne. Zgłaszam się do służby przy oleju. Czekamy na rozkaz.
Nie, nie opłaca się.
Tak?
Wybili mi łuczników. I dostali się do zamku. Jakoś tak szybko to weszło.
Tak, sir. Czekajmy na rozkazy. Tak jest, jestem. Za twoją chwałę. Nasze miecze są zbrojone.
Czekamy na rozkaz. Tak jest.
Wszystkich tych, wszystkich tych.
Potrzeba nam rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wszystkich tych. Muszę teraz zacząć armię większą budować. Wypuścić psy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O Boże, ciężko trochę.
Potrzeba nam Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
A to był dopiero jeden z ataków.
Łucznicy w gotowości.
Tu jest jeszcze mały oddział, prawda?
Mój łuk będzie ci skopać w imię zwycięstwa.
Oła.
Prosto w wodę. Wasza łaskawość?
Czekamy na rozkazy.
Jak widać, przeciwnik lekko mnie atakuje, tak leciutko. Ale dam radę, ogarnę to. Czy ja naprawdę nie mam jednostek?
Co mamy zbudować? Przygotowaliśmy narzędzie, stanowisko na machinie oblężniczej.
Zajmuję jakieś polecenia.
Panie, nie możemy tam dojść. Czekamy na rozkazy.
Szybki marsz!
Dobra, teraz naprawmy tutaj wszystko.
Tak?
Nasze konie są gotowe.
Nie znoszę.
Rozumiem, że póki nie zabiję tych jednostek, gra będzie liczyła, że jeszcze...
Odparliśmy ataki w gotowości.
No właśnie. Muszę sobie teraz zwolnić etap trochę gry. Muszę to wszystko ogarnąć. Na pewno kamień będę potrzebował. Prędzej czy później. Jedno żelazo. Wilcze doły by się przydały. Oj, by się przydały. Teraz mury w tym miejscu. Jest, jest, jest.
Mój łuk będzie ci służył.
Czemu łuczników mam tylko tutaj?
Na rozkaz! Naprzód!
Wiadomość od wilka.
Byłeś powodem wielu moich zgryzot. Teraz w końcu odpłacę ci tym samym.
500 kasy mam. 1500 kasy. Jakbym mógł najemników, prawda, to bym najemników wybudował, ale po prostu nie mam takiej możliwości.
Wiadomość od wilka.
Czyżbym cię trochę nie docenił?
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jak tam z drewnem? Każdy wilczy dół jest na wagę złota, prawda? Bo to albo jednego łucznika, albo inną jednostkę.
Zastanawiam się teraz. Mam tylko tyle kamienia.
Wojska wilka atakują.
Super.
Sir?
Tak mnie to cieszy.
Ruszać się!
Mój panie, już tam zmierzamy.
A co, oni kopią? Kopią i dobrze, niech kopią. Zawsze coś. To teraz tak, ci idą już na wieżę.
Oczywiście.
Ta czwórka ma wbiec tutaj.
Tak jest, sir.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, sir.
No dobra, kopaczy się pozbyłem jakimś sposobem. Trebeuszy już nie wiem, czy mnie się uda. Jest to druga armia jego.
Na ramię broń!
Tak, to zbędne.
Haha, on sobie kopie na środku, tutaj go nie złapiecie. Zniszczę tego Trebeusza. Pięknie, dobra.
Potrzeba kamieni.
Odejdź. Teraz ci próbuję podbiec. Na tą wieżę muszę armię jakąś dołożyć, bo ja widzę, że tam pusto.
Gotowi do boju, sir.
A ty czemu jesteś bez...
Zgłaszam się do służby przy oleju. Jak możemy pomóc?
I czemu wy tutaj oleju nie macie?
Boże, ale to starość. Trzeba coś zbudować? Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze. Z tego naczynia okropnie się kopci. Przygotowaliśmy narzędzia.
Don't cry, my friends, don't cry. Dobra, tego nie ma. Oni próbują dostać się do zamku, ale im to nie wychodzi. Tu chcieli kopać, nie kopią. Zniszczyli żelazo. Chociaż czym się zajęli, prawda? Bo jakby mieli tak tam je zaatakować za jednym zamachem, to miałbym malutki problem.
Tak jest. Potrzeba nam broni, sir.
Dobra, co ja mogę sprzedać?
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Ogólnie to jestem bez jedzenia z tego, co widzę. Jeszcze miejsce mam. Dobra, jakoś tak bardzo to ciężko nie wygląda. Jedynie może boleć mnie to, że... O, że drewna nie mam.
Daj nam zadanie. Boże, ale to naczynie parzy.
Dobra, chyba odparłem większość ataków. Jestem bez kamienia. Co bardzo się odbije na mnie.
Muszę mieć fundusze na wykupowanie armii.
Wróg został pokonany. Potrzeba nam broni, sir.
Melodyjka jakbym już wygrał.
Na pozycjach.
Czego ci trzeba?
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Rusz!
Tutaj kopać.
Co za parszywa robota.
A was miałem wysłać chyba na tą wieżę. A ciebie, łuczniku, tutaj.
Ruszamy natychmiast.
Aj, kurczę.
Wiadomość od wilka.
Czy widzisz sprzątania tego śmiecia, który zasłania mi horyzont?
Jest, wszystko jest, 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 jest. Dobra.
Czekamy na rozkazy. Tak jest.
Jesteśmy gotowi! Na rozkaz!
A czemuż wy nie idziecie? Aha, bo to są chyba inni.
Ruszać się, sir.
Ale dobra, niech będą na tej wieży, bo ta wieża jest najbardziej wystawiona.
Czekamy na rozkazy.
Przyspieszmy lekko.
Pozdrawiamy cię!
Jakieś polecenia?
Nie wiem, czemu jak oni mówią pozdrawiamy cię, mam wrażenie, że oni mówią idąc na śmierć
Wyruszamy.
Jesteśmy gotowi!
pozdrawiają cię.
Już tam zmierzamy.
Za dużo gladiatora.
Na ramię broń! Uwaga! Mój panie! Naprzód!
Wiadomość od wilka.
Mam już dość twojego mieszania się w cudze sprawy. Tym razem zdechniesz.
Grozisz mi?
Zgłaszam się do służby przy oleju.
Grozisz mi?
Zgłaszam się do służby przy oleju.
Ty śmiesz mi grozić?
Czego? Nie znoszę wody.
Potrzeba drewna.
A.
Wojska wilka atakują.
Wow. Duża armia. Trzeba sobie z nią jakoś poradzić.
Co mamy zbudować? Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze.
Przygotowaliśmy
Narzędzia. Z tego naczynia okropnie się kopci. Ostrożnie z tym.
Mam jeszcze masę psów. Dobra, zobaczmy, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Nic więcej już za bardzo zrobić nie mogę. Wow, jaki bombarding.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Tak?
Uwaga!
Karbować strzały.
Czekamy na rozkazy, sir. Na rozkaz. Szybki marsz. Sir.
Wracać.
Naprzód. Żyję, aby ci służyć. Wojownicy do ataku!
Niszczyć te schody, bo mnie pozabijają.
A, pięknie, dobra. Schody nie podziałały. Dobra.
Na ramię broń!
Skoro to jest ostatnia akcja, armia, to...
Łucznicy w gotowości.
Czemu ja tego spalić nie mogę?
Wykażcie się męstwem! Deptać ich w ziemię! Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast.
Pewnie tego nie mam.
Wróg przerwał nasze mury.
Ognia. Ognia.
Wyruszamy.
Nie, nie, gdzie ty, gdzie ty, nie idź.
Już tam zmierzamy.
A, że ja już bramy nie mam.
Polecenia. Jesteśmy gotowi!
Dobra, skoro nie mam bramy, to nic innego mnie już nie zostało.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
Aha. Dobra, skończyłem.
Czekamy na rozkazy.
Nie spodziewałem się aż takiego. Tak ciężko nie było, przebili się przez mury, ale daleko nie doszli.
Pozdrawiamy cię!
No, co jest? Wymień wszystkich wrogów.
Wiadomość od wilka.
Aha, dobra.
Przeklęty chłopca. Zbliża się godzina mojej zemsty.
Jesteśmy zwycięzcami.
Hurra!
Choć udało ci się zapanować nad tą ziemią, wilk wraz z silnym oddziałem umknął z kleszczy twojej obławy.
A wiecie, co to znaczy? Został ostatni odcinek. <clears throat> Ale go zobaczycie już niedługo, niebawem, pewnie jutro. Dziś jest wtorek, jutro będzie środa, to w środę po południu, wieczorem. Jakoś tak, nie obiecuję, ale postaram się. Tak więc żegnam się z wami, na razie, cześć.